Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Gymator i zapraszam Was na odcinek Starego Gospodarstwa. Co by tu powiedzieć, nareszcie Stare Gospodarstwo wraca do tego, na czym zaczęliśmy i na czym będziemy bazować całą naszą serię. Wracam do tej mapy, ponieważ tu najlepiej mi się grało, tu były najlepsze tu była najlepsza oglądalność i yy, w ten sposób to wszystko zrobiliśmy. Wiem, że ta mapa ma niedoskonałości, ale klimat jakby nie było. Klimat dla mnie ma. Tutaj będziemy się na tym starym gospodarstwie bawić. Yy, wracamy po długiej przerwie. Yy, coś się tu zmieniło. Za dużo się nie zmieniło. Wszystko tu tak samo wygląda. Yy, maszyny właściwie są te same. Trochę tych ciągników powymieniałem. Yy, podmalowane są te ciągniki niektóre, ale wszystko jakoś tutaj yy, wygląda tak jak powinno. Yy, dzisiaj yy, wracamy na stare gospodarstwo i zajmiemy się żniwami. Żniwami, które właściwie wtedy też rozpoczęliśmy i nie dokończyliśmy do końca. Na sam początek tutaj będę musiał tą kopaczkę trochę przesunąć, bo nawet nie wyjadę tym kombajnem. Dobra. Przesuniemy ją sobie tutaj. Tutaj wjedziemy, żeby tylko tu nie zniszczyć nic. Dobra. Teraz powinienem już tym kombajnem wyjechać. Ciągnik też na pewno się nam przyda, ale to na razie potem. Dobra, bierzemy bizon. Jedziemy. No i dobra. Wracamy na naszą serię Stare Gospodarstwo i teraz pytanie do Was. Jak Wy to wszystko tutaj odbieracie? Chcecie, żeby ta seria była na tej mapie, czy nie chcecie? Bo to też jest dość istotne, ale pamiętam, że właśnie na tej mapie tutaj właśnie zaczęliśmy wszystko. Mam na myśli oczywiście z farminga dziewiętnastki, bo oczywiście w siedemnastce graliśmy na innej mapie, ale było kilka podejść do tego starego gospodarstwa i zacząłem najpierw tutaj robić te pierwsze odcinki i było fajnie, było super. Oglądalność była, yy, zainteresowanie było, no i tutaj trochę strasznie ciasno jest, jakby nie było, jest ciasno. Właśnie było zainteresowanie, no i było, można powiedzieć, fajnie, tak? Ale nie wiem, co mi strzeliło do głowy, żeby przenieść się na inną mapę. Przenieśliśmy się na inną mapę, oglądalność spadła. W ogóle mi się też grać nie chciało za bardzo i nawet tego nagrywać, bo jakoś tam nudno było. A więc pole jest już gotowe, <laughs> musiałem sobie po prostu zająć się czymś innym i wrócić do tego, co już tu zrobiłem, czyli już po prostu nie chciałem nagrywać dwa razy tego samego. No i wróciłem tu w późniejszym etapie. No dobra, wracamy tutaj na nasze pole. Tu jest pole, jak dobrze pamiętam, pszenicy.
Dobra, zaczynamy nasze żniwa. Niech to wszystko kosi. Kosi, dobra. Yy. No właśnie, tu jest jedyny taki problem z tą mapą, że tu yy, po tych żniwach wylatuje jakieś takie zielone, nie wiadomo co, jakby to jakaś trawa wylatywała. No ale dobra, na razie z tym nic nie zrobię. Yy, po prostu chciałem wrócić na tą serię, na tą mapę <clears throat> i zobaczymy, co dalej się wydarzy. No po prostu nie wiem, jakoś nie mogę, panowie, znaleźć żadnej mapy. Już miałem wiele podejść, bo jak dobrze pamiętacie, i mm, zmieniałem te mapy na tę serię i nic, po prostu nic nie przyciągało mnie yy, w ogóle, kompletnie nic. I sam próbowałem stworzyć gospodarstwo i też jakieś, nie wiem, i wyświetlenia słabe i samemu mi się tam za bardzo tam nie chciało jakoś tam za bardzo grać. Yy, nie wiem, naprawdę nie wiem, co się dzieje, nie wiem, nie ma już takich map z klimatem. Ciężko mi powiedzieć. Na pewno yy, na razie będziemy kontynuować grę tutaj. Jak coś wyjdzie naprawdę takiego porządnego, no to wtedy się zastanowimy i yy, może coś zmienimy. Ale na, jak na razie nie ma takiej potrzeby, bo będziemy się bawić na razie na tej mapie i na razie nic zmienić nie będziemy. Na razie pie-, pierwsze kilka odcinków y, będziemy kontynuować cały czas tutaj. I mam nadzieję, że y, seria powróci do tego, mm, na czym bazowała, tak? O, tu pod górkę to już ciężko ma. Oj, chyba nie wiedzie. Oj, tego bym się nie spodziewał nawet. Że pod górkę tu będzie miał ciężej. No. Ech. No dobra, już potem przejedziemy, trudno. Ale okropnie ciężko ma ten bizon tutaj. Nie spodziewałem się, że będzie tak źle. Dobra. Z górki już raz dwa pójdzie. Chyba tam o coś zahaczyłem. A nie. To chyba koniec mapy już jest. No, bo z górki raz dwa będzie szło. Dobra. No najbardziej, <laughs> wiecie co? Najbardziej denerwuje mnie właśnie te pokosy, to takie zielone, jakby to, nie wiem, trawa była, bo to jak z trawy wygląda. To, no głupio to wygląda, no ja wiem, że to głupio wygląda. Ale nic na to już nie poradzę. Już próbowałem coś z tym zrobić, nie wiem. <laughs> No nie da się. Na szczęście pamiętacie z ostatnich odcinków, że z tych pokosów, które wyglądają jak trawa, yy, wychodzą normalne belki i słomy. Więc z tym to nie ma żadnego problemu. Po prostu najgorsze w tym wszystkim jest to, że to wygląd. Yy, nie, no tak nie bardzo to wygląda.
No ale właśnie, wracając do tej naszej serii yy, i w ogóle do tej mapy. To jest niedopracowane jak nie wiem co. Ale kurde, klimat ma naprawdę fajny. Szukałem, szukałem tych map. Nie wiem, nie ma. Jakoś w dziewiętnastce w ogóle nie mogę tego klimatu odnaleźć. Jakoś tak im, im dłużej, im starszy, im nowszy farming jest, tym jakoś klimat yy, yy, tracę. Mam na myśli ten klimat takiej polskości, takiego polskiego gospodarstwa. Nie, nie wiem, jakoś to zanika wszystko. Nie wiem, z czym to jest związane, naprawdę. Ciężko mi powiedzieć. Dobra, to już zostawimy. Ile tam nazbierało nam tego? No, nawet połowy nie ma. Ale niedługo i tak pojedziemy po jakąś przyczepę. Żeby to jakoś miało sens. Ale i tak będzie trzeba się wysypać. To nieduże pole, to powinno raz, dwa pójść. Czas mam tutaj ustawiony na piątkę. To no widzicie. I tak właśnie wygląda ta mapa. Bo gdzieś tu stanę nie tak, gdy trzeba. I już gdzieś problem jakiś jest. Że już kombajn nie pojedzie. Już jakiś problem ma, no nie wiem. No. Tam wiem, że ta mapa właśnie jest niedopracowana, no ale nic na to już nie poradzę. Gdzie pokos? Jest, dopiero teraz się robi. No i w ten sposób to wygląda. Pole nie jest tam zbyt duże, ale to takie, takie typowe polskie pole, tam jak na grę, taką do farminga dziewiętnaście, takie maszyny, to uważam, że to pole jest w sam raz. To jeszcze kukurydzę mamy. Nie, to nie moje pole, to tam sąsiada obok. Kurde, mi się pomyliło. To już nie moje pole na razie. Chociaż może je kupimy w przyszłości, bo no czemu by nie, tak? Jak będziemy się do fajnie tutaj rozwijać, to dlaczego by nie kupić pola? Ja was zachęcam, moi drodzy, do pisania komentarzy. Jak wam, jak wy odbieracie tą, te moje zmiany wszystkie. Właśnie mam na myśli to, że wróciłem na tą mapę, na której zacząłem w dziewiętnastce nagrywać. W głównej mierze o to właśnie mi chodzi.
E, jak tam stoimy? Z pojemnością pięćdziesiąt sześć procent. Mm. No dobra. Na razie wyłączę, bo będę później z tamtej strony jechał, to będę musiał kombinować. Yy. No, bierzemy ciągnik, bierzemy przyczepę. W ogóle trochę też maszyny tutaj pozmieniałem. Yy. Jak widzicie, nie wszystkie, ale trochę się zmieniło. Choćby przyczepy wymieniłem, te Autosan nawet są bardzo fajne. No i ciągniki właściwie. Maszyny zostawiłem, maszyny właściwie są w większości te same. Brony, pługi, siewniki, to właściwie wszystko jest wtedy co było. Tylko w głównej mierze wymieniłem ciągniki, bo ciągniki właściwie są oba nowe, wszystkie. Bo tam chyba trzy miałem, tak? Trzy, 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 dwa. Też trzy miałem, tak samo jak tutaj. Więc właśnie skupiłem się na ciągnika w głównej mierze. <clears throat> I, i skąd ta zmiana? Na początku chciałem, bo pamiętacie, tym moim takim głównym ciągnikiem na starym gospodarstwie na poprzednich czterech odcinkach był ten Ursus taki zielony. Ale kurde, pobrałem tego Ursusa. Wchodzę do gry, patrzę, nie ma. W ogóle nie ma tego Ursusa. I, i nie wiem, nie wiem czemu tak jest. Prawdopodobnie tak wina aktualizacji jest, że jest gra zaktualizowana. Ten Ursus pewnie jakieś ma niedociągnięcia i, i temu mi yy, nie chcę go znaleźć w grze, chyba że wam znajduję tego Ursusa. No nie wiem, to taki zielony Ursus jest taki, sześćdziesiątka. Więc nie wiem. Miałem też takiego Ursusa czerwonego, już zapomniałem jak, jak on się nazywa. No też go wymieniłem, po czym są te modyfikacje, ludzie trochę porobili tych Ursusów, to pomyślałem, wypróbuję jakieś nowe maszyny. Nic mi to przecież nie zaszkodzi, a na pewno popróbować można, tak? Dobra. To już można wystawić tą rurę. No i podjeżdżamy. No i dobra. No i lecimy z e, dalszym koszeniem pola. Rurę na razie składamy e, i jedziemy dalej. Tu z tego co widzę, to już prawie pełna przyczepa. Zatrudnię na razie pracownika, nie wiem czy da radę pracować. Na razie coś pracuje. No dobra, jak pracuje, to niech pracuje. Eee, Połowa. Jeszcze z tego, co yy, zauważyłem, to pieniędzy sobie nie zmieniłem. Bo... Dobra, już jego zwolnię, sam będę tu kosił. O nie wiem, czy to byłby dobry pomysł, żeby się zatrzymać na górce. Nie, bo pieniędzy po prostu nie zmieniłem. Bo jak to wie-, wiecie, jak się przygotowuje to cała farma, to wiadomo, pieniądze trzeba dodać, te maszyny, które się chce pokupować, żeby one były. No to zazwyczaj zmieniam, no zapomniałem tym razem. No nie da rady, już tu na górkę nie wjedzie. No to tylko ile? Raz, dwa, a przejazdy tylko mi zostały. No to raz, dwa pójdzie to pole. Ono nie jest właśnie duże. No tu wykręcić tylko i znowu widzicie problem. Znowu gdzieś jest problem, bo mi gdzieś... Oj, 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 oj. Co jest? W ogóle nie mogę wjechać. Jechał normalnie do tyłu, w ogóle nie mogłem tam wjechać. No z takich problemów to się jeszcze <laughs> nie, nie, nie spotkałem z takimi problemami. <laughs> No faktycznie, jest tutaj górka, ale żeby aż Bizon miał problem, żeby tu wjechać? Aż tak wysoko chyba nie jest, no. I ja się po prostu tutaj inaczej ustawię, że on mi się już nie stoczył. Robię to w ten sposób, żeby jak już mi się miał staczać, to żeby się staczył już na pole. Bo jak uruchamiam to już całą żniwiarkę, to automatycznie mi tu yy, yy, przyspiesza i, i się cofa. A w tym przypadku zjechał już mi normalnie tak jak trzeba. No i dobrze, no i skosimy dalej na spokojnie. Na następnym odcinku będziemy sobie to wszystko tutaj prasować, będziemy sobie belować. O, lusterko nawet działa. Super. Będziemy sobie to wszystko belować, prasować, później pozwozimy. E, właśnie ciekawi mnie, bo mam taką samą drugą przyczepę tutaj, co tu jest Autosana, tylko że bez przegród tych całych. I mnie w tym wszystkim ciekawi to, e, czy ona ma funkcję e, samozbierania kostek, tych bel. Bo pisze, że jak zdejmę te burty, to jest ta samozbierająca. Ale czy to działa, to ja nie wiem. Jak ktoś wie, o co mi chodzi, może napisać w komentarzu, czy one, czy one zbierają, czy nie zbierają. Bo ja po prostu tego nie wiem, a nie chcę po prostu, kurde, tak kombinować na tych odcinkach, bo czasami się tak zdarza, że zacznę odcinek, a tu coś nie działa, tu maszyna nie działa, tu przyczepa nie działa i tak jeżdżę w tej z powrotem na odcinku i póki zajmę się robotą, to już dziesięć minut minie. Czasami właśnie tak jest. To jest najgorsze.
No i ładnie. Mam nadzieję... Nie no właśnie, chyba nie, nie zbiorę tego za jednym podejściem. A szkoda, bo już bym to wszystko ładnie sobie zebrał i bym spokój miał, a tak będę musiał tu jeszcze kręcić się. No nie ma szans, żebym to zebrał. No co dziwne, właśnie nie wiem, czy zauważyliście. Yy, jakby tu zboża tego nie wczytywało. No, teraz dopiero. W górę mi wysypało. Dobra, zrobimy to tak. No tu ciężko jest się wykręcić. Bo ten kombajn Bizon już sami tu wjeżdża na te pole. No właśnie. No, jakoś za szybko jechałem. Bo on z górki tak zjeżdża szybko strasznie. Jak ona zasuwa z tej górki. No jedź. No właśnie, coś tu mi się ten Bizon kurde psuje. Bo trzeba go porządnie przejrzeć przed kolejnymi wyprawami w pole, bo po prostu no tak się nie da. Coś mi tu hamuje, coś mi tu zwalnia, tu, tu yy, dobrze chociaż kosi dobrze. To taki plus, że kosi chociaż. No ale te pokosy to po prostu mnie rozwalają, te zielone. No właśnie, tu się delikatnie cofnie i on już po prostu... A, widzicie, gałęzie są, już nie wjadę tutaj. No, trochę dziwne. Nie jest jakaś tam... Nie no, w sumie gałąź jest jakaś. Nie no, udało mi się to zabrać wszystko za jednym razem. Bardzo się z tego cieszę. Dobra, rurę sobie już tu wystawimy. I to wszystko ładnie już y, zabraliśmy, widzę na odcinku. A fajnie, że mi się to udało, bo po co? Bo na początku myślałem, żeby na dwa odcinki to wszystko rozdzielić, no ale po co to tak rozdzielać wszystko yy, i na dwa odcinki żniwa robić? Przecież to nie jest takie duże pole, tak? A wszystko zdążę zrobić. No, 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 no. Podjedź jeszcze, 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 jeszcze. No już nie da rady. No dobra. I tak ładnie poszło. No ale zjeżdża. Ja nawet nic nie trzymam. Ja po prostu puściłem hamulec ręczny i on po prostu tak zjeżdża mi. No i ładnie wysypuje. Jakąś fajną miniaturę można walnąć też. Fajny taki krajobrazek jest.
No, przestało sypać, jak ja tu zdjęcie chciałem zrobić. Nie, naprawdę, na tej mapie w ogóle jakieś fajne zdjęcia mi wchodzą. Cały czas się męczyłem z miniaturami, powiem wam. A tutaj po prostu żadnych problemów nie mam z tą miniaturą nawet. Dobra, no ale ciągnik na razie niech to zostanie, ja tego bizona stąd zabiorę, bo ja bizonem będę więcej czasu jechać i wracać. No, wszystko wysypane. Możemy wracać na gospodarstwo. Ja będę musiał się przyjrzeć dla niego, bo coś jest nie tak, coś jest nie tak, coś się psuje. Będzie trzeba to wszystko dobrze popatrzeć. Bo jak ja się mam znowu męczyć na następnych żniwach, to ja wiecie, nie wiem. No ale co ja w sumie mogę zrobić, żeby tylko coś naprawić ewentualnie, bo ja z nim już tu nic nie zrobię. Na nowy bizon czy kombajn mnie nie stać, więc za, duż, za dużego pola manewru to ja nie mam. Oho. To taki... Nie no, dobra, mogłem wolniej tędy pojechać faktycznie. No, tu też strasznie ciasno jest, to jest tak ciasno. No właśnie. Tylko o co ja zahaczyłem? O tam o sztachetę chyba. No właśnie, tu jest strasznie ciasno. Tu się poruszać tym bizonem to jest naprawdę yy, nie lada wyzwanie. No co, na środku tego chyba nie zostawię tutaj, bo nie będzie żadnego przyjazdu. Tutaj chyba też nie wjedzie. Tutaj nie wjedzie, bo ma ten. No podjadę jeszcze do przodu trochę. No. To chociaż obrócę się, wiecie? Chyba się obrócę po prostu, bo później będę chciał, masz, maszyn może ponastawiam i właśnie. I sam widzicie, że tutaj na każdym kroku trzeba uważać. Bo tu każdy mane-, manewr to jest skomplikowana sprawa. No po prostu tutaj go w tej jamie tutaj zostawię, o. Żeby już tu nie wjeżdżać. Po prostu tak o. Zostawimy. No i dobra, my jesteśmy już w czynniku. Wró- wróćmy już na gospodarstwo nasze.
Tylko <laughs> teraz ja się zastanawiam, gdzie ja to wysypię, bo z tego co pamiętam, tamte żniwa rozpoczęliśmy i nie skończyliśmy. Ja chyba nigdzie tego nie wysypała, nie wysypywałem. Nie wiem, czy ja silosu jeszcze nie będę musiał gdzie wybudowywać, bo ja w ogóle nie wiem, czy na ten gospodarstwie, gdzie jestem, czy jest jakaś taka możliwość w ogóle. Ale strasznie mają ciągniki tutaj problem. Jak pod górkę się gdzieś wjeżdża, to jest tragedia po prostu. Jest tak ciężko. Dobra, jedziemy. No tutaj te wystawy, co też wywali mnie do góry. No, trzeba tu po prostu trochę zwalniać. I więc tak, zwierząt jeszcze nie ma. Kury jeszcze sobie tylko załatwię. Tam chyba kilka kupiłem, nie wiem czy są w ogóle teraz. Nie, nie widać ich. No właśnie, tu się patrzyłem, że tu coś jest, jakieś dosypania. Tylko czy to działa, pytanie. Tworzę z tej strony, żeby mi tu tylko tu maszyn nie porozwalało. No, przy okazji widzicie, jak to wszystko wygląda. No, nic się nie zmieniło. Prasa, siarka, tu przyczepa ta. Wszystko na temat, tak? No, tu właśnie o tej przyczepie wam mówiłem. <clears throat> No i teraz pytanie, czy to da się wysypać. Ym... Wyładuj tutaj, no to to mi nic nie daje. Tak jakby się nie dało. Niby miejsce jest, ale do sypania to to nic mi to nie da. No i co? No i będzie problem teraz. <laughs> Będzie problem. Bo zboże jest, są jeszcze pola, a nie mam w ogóle gdzie tego przechowywać. Ale się wkopałem. No bo no nie ma możliwości. No jeszcze spróbuję, jeszcze raz objadę. Ale no raczej no nie da się. No jeszcze źle wykręciłem, jeju, jak ja tego nie lubię. Już teraz się tak wkopałem, że już muszę tak robić. No bo dobra, zrobię to po ludzku. Chociaż słaby ten ciągnik ma skręt w ogóle.
Wyjadę stąd? Wyjadę. Ale to raczej nic nie da, bo jak wtedy się nie dało, to teraz też się nie będzie dało. No ale spróbować nie zaszkodzi. Yy... No nic, no nie da się. Nie da się wysypać. No co, tutaj zwykły garaż jest. Tutaj żadnych możliwości nie ma. Tu zwykły garaż jest tylko. No to panowie tak. No trudno. Trudno. Yy, ale odcinek zrobiony, żniwa zakończone. Będziemy się w następnych odcinkach martwić, co zrobić z tym, z tym właśnie mankamentem. Będzie trzeba jakiś silos wybudować. No ale to właśnie będzie dla nas zadanie. Więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie odcinka. Trzymajcie się, pozdrawiam was gorąco. No i cześć!